Na początku stycznia weszła w życie nowelizacja prawa budowlanego. Dziś przyjrzymy się kolejnym ważnym zmianom i wyjaśnimy wątpliwości. Zapraszam. A gościem dzisiejszego odcinka jest Tomasz Radziewski, ekspert Polskiej Izby Inżynierów Budownictwa do spraw prawa budowlanego i przewodniczący Komisji Prawno-Regulaminowej Polskiej Izby Inżynierów Budownictwa. Witam Cię, Tomku.
Dzień dobry.
Tomku, kontynuując temat zgłoszeń, który rozpoczęliśmy w poprzednim odcinku, wyjaśnijmy naszym widzom, jakie zmiany wprowadziła nowelizacja prawa budowlanego w zakresie dokumentów, jakie musimy dołączać do zgłoszenia.
Zanim odpowiem na to pytanie, to warto przypomnieć, że w trakcie naszych spotkań omawiamy wybrane zmiany w ustawie Prawo budowlane, biorąc pod uwagę obszerność nowelizacji, która weszła w życie w tym roku. A przechodząc do odpowiedzi na pytanie. Duża nowelizacja ustawy Prawo budowlane wprowadziła również zmiany w artykule 30. W ustępie 2a dodano punkt 1a dotyczący obowiązku załączania do zgłoszenia decyzji o warunkach zabudowy, jeżeli jest ona wymagana zgodnie z przepisami o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym. Ponadto uzupełniono punkt 3 o inne dokumenty, których obowiązek dołączenia wynika z przepisów odrębnych ustaw. Wprowadzono w artykule 30 również szereg innych zmian odnoszących się do dokumentów, które dołączamy do zgłoszenia. To są zmiany po prostu wynikające z poszerzenia zakresu budów i robót budowlanych, które zostały zwolnione z obowiązku uzyskania pozwolenia na budowę, a wymagają zgłoszenia. Myśmy o tych dokumentach już mówili podczas poprzedniego spotkania.
Bardzo ważne są również zmiany dotyczące załączników do wniosku o pozwolenie na budowę. Co tutaj się zmieniło?
Te kwestie reguluje artykuł 33 Prawa budowlanego, konkretnie ustęp 2 tego artykułu. I w ustępie drugim uchylono punkt 9 dotyczący składania oświadczenia przez projektanta w przypadku instalacji radiokomunikacyjnych, ale warto tutaj wskazać, że w ustępie drugim w artykule 33 Prawa budowlanego dodano punkt 13, w którym wskazano, że w przypadku obiektu budowlanego, o którym mowa w artykule 93 do 95 ustawy z dnia 5 grudnia 2024 roku o ochronie ludności i obronie cywilnej, należy dołączyć oświadczenie inwestora o obowiązku wykonania budowli ochronnej o określonej kategorii odporności i pojemności lub wykonania obiektu budowlanego w sposób umożliwiający zorganizowanie w nim miejsca doraźnego schronienia o określonej pojemności albo o braku takiego obowiązku. To oświadczenie jest składane pod rygorem odpowiedzialności karnej za złożenie fałszywego oświadczenia wynikające z artykułu 233 paragraf 6 ustawy Kodeks karny. Składający oświadczenie jest obowiązany do zawarcia w nim odpowiedniej klauzuli i ta klauzula zastępuje pouczenie organu odpowiedzialności karnej za składanie fałszywych oświadczeń. I co ważne, ta zmiana polegająca na dodaniu punktu 13 do ustępu 2 weszła w życie z dniem 1 stycznia tego roku.
Tak, to ważne. Tutaj również trzeba wskazać na rozszerzenie zakresu treści projektu budowlanego w przypadku właśnie tych budowli ochronnych lub obiektów budowlanych projektowanych w sposób umożliwiający zorganizowanie w nim miejsca doraźnego schronienia. To oczywiście temat bardzo popularny medialnie. Co możemy więcej na ten temat powiedzieć?
Duża nowelizacja wprowadziła zmiany w artykule 34 Prawa budowlanego, konkretnie w ustępie 2a. Mianowicie dotychczasowe brzmienie tego przepisu wyglądało następująco. Zakres i treść projektu budowlanego uwzględniają warunki ochrony przeciwpożarowej. I właśnie z dniem 1 stycznia 2026 roku do tego zapisu dopisano, a także warunki ochrony ludności w przypadku budowli ochronnej lub obiektu budowlanego projektowanego w sposób umożliwiający zorganizowanie w nim miejsca doraźnego schronienia. Czyli tutaj już mamy taką normę, która wskazuje, że projekt budowlany również powinien uwzględniać tego typu elementy, tego typu zagadnienia i jest planowana w związku z tym nowelizacja rozporządzenia w sprawie szczegółowego zakresu i formy projektu budowlanego, która również będzie tego rodzaju zagadnienia obejmować. Warto również wskazać, że nowelizacja zmieniła artykuł 35 Prawa budowlanego, wskazując, że przed wydaniem decyzji o pozwoleniu na budowę lub odrębnej decyzji o zatwierdzeniu PZT oraz projektu architektoniczno-budowlanego, organ administracji architektoniczno-budowlanej sprawdza również właśnie dołączenie tego oświadczenia, o którym mówiłem, to jest oświadczenie inwestora, które wynika z artykułu 33 ustęp 2 punkt 13.
Nowelizacja wprowadza również zmiany w zakresie obowiązków inwestora w związku z prowadzeniem robót budowlanych. Jakie teraz obowiązki ciążą na inwestorze?
Obowiązki inwestora zostały w prawie budowlanym określone w wielu miejscach, natomiast duża nowelizacja wprowadziła zmiany w zakresie artykułu 42. To przepis, który określa, jakie są obowiązki inwestora przed rozpoczęciem robót budowlanych w zakresie zapewnienia sporządzenia projektu technicznego, w zakresie ustanowienia kierownika budowy czy ustanowienia inspektora nadzoru inwestorskiego. I w związku z tym, że poszerzono katalog budów zwolnionych z obowiązku uzyskania pozwolenia na budowę, a wymagających zgłoszenia, to nastąpiły również zmiany właśnie w zakresie artykułu 42. Ja o wielu z tych zmian mówiłem podczas omawiania artykułu 29. Po prostu fakt, że pojawiły się nowe inwestycje w zakresie artykułu 29, Nie oznacza, że w przypadku części z nich inwestor jest zwolniony na przykład z obowiązku sporządzenia projektu technicznego. I pomimo tego na przykład, że w artykule 29 w ustępie 1 dopisano punkt 1b wskazujący, że nie wymaga pozwolenia na budowę, a wymaga zgłoszenia budowa wolno stojących nie więcej niż dwukondygnacyjnych budynków użyteczności publicznej o powierzchni użytkowej nie większej niż 200 m2, spełniających jeszcze pozostałe kryteria określone w tym przepisie, nie zwalnia to z obowiązku na przykład zapewnienia sporządzenia projektu technicznego i ustanowienia kierownika budowy. Czyli artykuł 42 należy czytać kompleksowo w powiązaniu z wcześniejszymi zmianami, które omawialiśmy w zakresie artykułu 29. Natomiast w związku z tym, że pojawiły się również zupełnie nowe przepisy w artykule 29, to niektóre z tych pozycji po prostu dodano do artykułu 42. I jako przykład możemy podać przepis artykułu 42 w ustępie pierwszym wskazano, że przed rozpoczęciem robót budowlanych inwestor jest obowiązany w punkcie pierwszym zapewnić sporządzenie projektu technicznego w przypadku instalowania. Tak? I tutaj dodano tą pozycję, która znalazła się jako nowa pozycja w katalogu artykułu 29 ustęp 3 punkt 3, czyli mówimy tutaj o instalowaniu na obiekcie budowlanym urządzeń technicznych wraz z masztami służącymi do wytwarzania energii elektrycznej z energii wiatru o mocy nie większej niż moc mikroinstalacji w rozumieniu ustawy o odnawialnych źródłach energii oraz o łącznej wysokości większej niż 3 metry i nie większej niż 12 metrów, oczywiście z wyjątkiem obiektów sytuowanych na obszarze objętym planem generalnym lotniska użytku publicznego. I na przykład wykonywanie tych robót polegających na instalowaniu, pomimo że są zwolnione z obowiązku uzyskania pozwolenia na budowę, to będą wymagały na przykład sporządzenia w tym przypadku projektu technicznego, ale również będą wymagały ustanowienia kierownika budowy. To jest związane z kolei ze zmianą punktu drugiego w ustępie pierwszym w artykule 42. Stąd odsyłamy do lektury, takiej wnikliwej lektury artykułu 42, bo fakt, że jakieś budowy czy roboty budowlane zwolniono z obowiązku uzyskania pozwolenia na budowę, nie oznacza, że w każdym przypadku zwolniono je również z obowiązku sporządzenia projektu budowlanego czy zapewnienia nadzoru nad tymi robotami czy budową przez kierownika budowy.
Tomku, powiedzmy jeszcze naszym widzom na temat katalogu obiektów budowlanych podlegających obowiązkowi geodezyjnej inwentaryzacji powykonawczej. Jak to się zmieniło w nowelizacji prawa budowlanego?
Zagadnienie geodezyjnego wyznaczenia obiektu budowlanego w terenie i geodezyjnej inwentaryzacji powykonawczej zostało uregulowane w artykule 43 Prawa budowlanego. I w związku z rozszerzeniem katalogu obiektów budowlanych niewymagających uzyskania pozwolenia na budowę wprowadzono zmiany w artykule 43 w ustępie 1aa polegające na wskazaniu obiektów budowlanych, dla których pomimo zwolnienia z pozwolenia na budowę istnieje obowiązek wykonania inwentaryzacji geodezyjnej powykonawczej. I przykładowo może tutaj obowiązkowi geodezyjnej inwentaryzacji powykonawczej podlegają obiekty, których budowa nie wymaga pozwolenia na budowę, ale wymaga zgłoszenia. Tu mówimy na przykład o przepustach o długości nie większej niż 20 metrów oraz przekroju wewnętrznym nie mniejszym niż 0,85 m2 i nie większym niż 3 m2. Mówimy tutaj również o bezodpływowych zbiornikach na wody opadowe lub roztopowe o łącznej pojemności większej niż 5 m3 i nie większej niż 15 m3. Ale również trzeba wskazać tutaj na budowy, które nie wymagają ani pozwolenia na budowę, ani zgłoszenia. I tu jako przykład należy wskazać budowę bezodpływowych zbiorników na wody opadowe lub roztopowe o łącznej pojemności nie większej niż 5 m3, które też będą podlegały właśnie obowiązkowi inwentaryzacji geodezyjnej powykonawczej. To są oczywiście tylko wybrane obiekty. Tutaj jest konieczna lektura artykułu 43 po zmianach.
Warto naszym widzom wspomnieć również o tym, że nowelizacja prawa budowlanego przesunęła również termin wydawania dziennika budowy w wersji papierowej.
To jest bardzo ważna zmiana, o którą też postulowała Polska Izba Inżynierów Budownictwa. To zagadnienie jest uregulowane w artykule 47v Prawa budowlanego, gdzie wskazano, że dziennik budowy w postaci papierowej wydaje się do dnia i właśnie w stanie prawnym przed dużą nowelizacją wydaje się do dnia 31 grudnia 2029 roku. Nowelizacja wprowadziła przesunięcie tego terminu na dzień 31 grudnia 2031 roku. Oczywiście z wyjątkiem dziennika budowy dotyczącego robót budowlanych na terenach zamkniętych ustalonych decyzją ministra obrony narodowej. I ta nowelizacja jeszcze rozszerzyła ten zakres terenów zamkniętych, dla których będą prowadzone dzienniki w postaci papierowej, również na tereny zamknięte ustalone decyzją ministra właściwego do spraw wewnętrznych, szefa Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego oraz szefa Agencji Wywiadu. Czyli podsumowując, nastąpiło przesunięcie tego terminu wydawania dziennika budowy w postaci papierowej z dnia 31 grudnia 2029 roku na dzień 31 grudnia 2031 roku.
Tomku, powiedzmy też o absolutnej nowości w ustawie Prawo budowlane polegającej na rozszerzeniu zakresu zastosowania uproszczonego postępowania legalizacyjnego do istotnych odstąpień.
O co w tej regulacji chodzi i jakie są warunki, żeby z niej skorzystać?
To bardzo ważna zmiana w prawie budowlanym. Otóż w artykule 50 dodano ustęp 6 jako realizację postulatu deregulacyjnego zgłoszonego przez stronę społeczną. To zmiana mająca na celu rozszerzenie zakresu stosowania uproszczonego postępowania legalizacyjnego również do istotnych odstąpień. Oczywiście wskazano tutaj na warunki, które musimy spełnić, ażeby ten tryb zastosować. Ja może przypomnę tylko, że uproszczone postępowanie legalizacyjne to procedura wprowadzona ustawą z dnia 13 lutego 2020 roku, która weszła w życie 19 września 2020 roku. Dużą nowelizacją ustawy Prawo budowlane dodano w artykule 50 ustęp 6, wskazując, że jeżeli od zakończenia prowadzenia robót budowlanych upłynęło co najmniej 10 lat i teraz podzielono ten ustęp na dwa przypadki. W pierwszym przypadku, czyli w przypadkach, o których mowa w ustępie 1, punkt 1 do 3. Jakie to są przypadki? Czyli mówimy tutaj o prowadzeniu robót budowlanych wykonywanych bez wymaganej decyzji o pozwoleniu na budowę albo bez zgłoszenia lub w sposób mogący spowodować zagrożenie bezpieczeństwa ludzi lub mienia lub zagrożenie środowiska lub na podstawie zgłoszenia z naruszeniem przepisów, to w tych przypadkach oraz w przypadku robót budowlanych wykonywanych w sposób istotnie odbiegający od ustaleń i warunków określonych w przepisach, organ nadzoru budowlanego sprawdza, czy roboty budowlane powodują zagrożenie dla życia lub zdrowia ludzi i stosuje odpowiednio przepisy artykułu 51, tu konkretnie wskazano ustęp 1, punkt 1 lub 2, czyli to są sytuacje, kiedy organ nadzoru budowlanego może wydać decyzję nakazową w określonych tam przypadkach. Natomiast ważny jest również punkt drugi, czyli jeżeli od zakończenia prowadzenia robót budowlanych upłynęło co najmniej 10 lat, w przypadku robót budowlanych wykonywanych w sposób istotnie odbiegający od ustaleń i warunków określonych w decyzji o pozwoleniu na budowę, projekcie zagospodarowania działki lub terenu lub projekcie architektoniczno-budowlanym, to stosuje się odpowiednio przepisy uproszczonego postępowania legalizacyjnego. I to jest to bardzo ważne zagadnienie, bo w uproszczonym postępowaniu legalizacyjnym my badamy, czy stan techniczny obiektu zapewnia jego bezpieczeństwo, również bezpieczeństwo użytkowania. Czyli tutaj wprowadzono zapisy, uważam, bardzo korzystne dla inwestorów, gdyż w istocie pozwala to na legalizację istotnych odstąpień właśnie w trybie uproszczonego postępowania legalizacyjnego, ale oczywiście pod warunkiem, że od zakończenia prowadzenia robót budowlanych upłynęło co najmniej 10 lat.
Pozostańmy jeszcze w procesie robót budowlanych, bo tutaj też pojawiła się ważna zmiana, ważna dla w zasadzie wszystkich uczestników procesu budowlanego, czyli możliwość zastosowania tak zwanej żółtej kartki w przypadku istotnych odstąpień. Możemy to wyjaśnić naszym widzom?
To bardzo ważna zmiana, istotna zarówno dla inwestorów, jak i osób wykonujących samodzielne funkcje techniczne w budownictwie. Ta zmiana to również postulat Polskiej Izby Inżynierów Budownictwa. Biorąc pod uwagę, że ten przepis jest bardzo precyzyjny, ja pozwolę się posłużyć treścią tego przepisu. Otóż w artykule 51a wskazano, że w przypadku stwierdzenia, że roboty budowlane są prowadzone w sposób, o którym mowa w artykule 50 ust. 1 punkt 4, czyli w sposób istotnie odbiegający od ustaleń i warunków określonych w decyzji o pozwoleniu na budowę, projekcie zagospodarowania działki lub terenu, projekcie architektoniczno-budowlanym lub przepisach, wtedy organ nadzoru budowlanego może pouczyć inwestora o konieczności doprowadzenia robót budowlanych do stanu zgodnego z ustaleniami i warunkami określonymi w decyzji o pozwoleniu na budowę, projekcie zagospodarowania działki lub terenu, projekcie architektoniczno-budowlanym lub przepisach. Ja tu zwracam uwagę na słowo może, czyli to nie jest ta sytuacja, którą mamy na przykład w przepisach dotyczących karania za użytkowanie obiektu budowlanego bez dokonania skutecznego zawiadomienia o zakończeniu budowy czy bez pozwolenia na użytkowanie. Tu w tej sytuacji organ może, a nie musi, tak? I to będzie zależało, czy skorzysta z tej możliwości organ nadzoru budowlanego, będzie to zależało od konkretnej sytuacji. Organ nadzoru budowlanego potwierdza pouczenie, o którym wcześniej mówiłem, wpisem w protokole kontroli i wpisem w dzienniku budowy. I tenże organ nadzoru budowlanego po upływie 60 dni od dnia pouczenia albo przed upływem 60 dni od dnia pouczenia, jeżeli wystąpi o to inwestor, sprawdza, czy roboty budowlane zostały doprowadzone do stanu zgodnego z ustaleniami i warunkami określonymi w pozwoleniu na budowę, w projekcie zagospodarowania działki lub terenu, projekcie architektoniczno-budowlanym lub w przepisach. I w przypadku, gdy roboty nie zostały doprowadzone właśnie do tego stanu zgodnego, o którym mówiliśmy, organ nadzoru budowlanego wdraża postępowanie naprawcze. Czyli tutaj ta zasada, która została określona w uzasadnieniu jako zasada żółtej kartki, oznacza, że w tych sytuacjach organ nadzoru budowlanego nie musi w każdej sytuacji od razu wydawać postanowienie o wstrzymaniu robót, tylko może dać szansę inwestorowi na naprawienie tych nieprawidłowości, naprawienie tej sytuacji i dopiero po bezskutecznym upływie terminu wskazanego w tym przepisie po prostu organ nadzoru budowlanego musi wdrożyć postępowanie naprawcze, które jest bardzo uciążliwe dla inwestora i znacznie wydłuża proces inwestycyjny. Stąd oceniamy, że ta zmiana jest bardzo pozytywna.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Gościem dzisiejszego odcinka był Tomasz Radziewski z Polskiej Izby Inżynierów Budownictwa.
Bardzo dziękuję.
Po więcej prawnych informacji zapraszam na nasze media społecznościowe. Zachęcam do śledzenia, lajkowania i subskrybowania naszych kanałów. Bądźcie na bieżąco. Zapraszam.